Siemaneczko wszystkim, moi drodzy, w ostatnim czasie u mnie w warsztacie pojawiła się szlifierka oscylacyjno-taśmowa z firmy Scheppach model O S M sześćset, dostarczana do mnie w ramach współpracy z firmą Lange Łukaszuk. Tak jak zauważyliście, oprócz tego, że ta szlifierka się pojawiła u mnie w warsztacie, została ona już na stałe zamontowana, ponieważ ona zostaje u mnie. I dzisiaj, moi drodzy, będę chciał Wam w tym krótkim epizodzie tutaj przedstawić wady i zalety tej maszyny, co mi się w niej podoba, czego w niej brakuje, co bym chciał do niej dołożyć. Nasza maszyna jest napędzana silnikiem o mocy czterystu pięćdziesięciu watów. Powiem Wam, że na tego typu maszynę jest to wystarczająca moc, ponieważ jej pole robocze, e, nie wymaga tak naprawdę większego silnika. E, doskonale ona się sprawdza przy szlifowaniu, poszlifowywaniu jakichś małych elementów, nawet elementów stalowych. Dodatkowo w tej maszynie bardzo podoba mi się szybki sposób jej przezbrojenia, bo tak naprawdę odkręcamy jedną śrubę, zdejmujemy cały element z papierem ściernym taśmowym, zakładamy redukcję naszego otworu, zakładamy papier ścierny na tulei, podkładkę i już na, tak naprawdę możemy sobie naprawdę już tym nawet przykręcić i mamy już maszynę przezbrojoną i dzięki temu ze szlifierki taśmowej przerabiamy sobie na szlifierkę wrzecionową. Kolejnym fajnym rozwiązaniem w tej szlifierce, moi drodzy, jest możliwość regulacji pochylenia stołu. Bo tak naprawdę dzięki temu możemy sobie wykonywać przy naszych elementach różnego rodzaju, y, podszlifowania, kąty. Aczkolwiek, jeżeli już mówimy o regulacji, o kątach, powiem Wam, czego mi w tej szlifierce brakuje. Brakuje mi, moi drodzy, tak naprawdę jakiejś przykładnicy, żeby uzyskać kąt prosty idealny między papierem ściernym a naszą przykładnicą, bo między podstawą a papierem ściernym oczywiście uzyskamy. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać w drugą stronę kąt prosty, żebyśmy jednocześnie mieli do jednej i do drugiej płaszczyzny wyciągnięty, bardzo pomocny okazałby się właśnie z tej strony taki element, po którym byśmy po prostu dosuwali sobie naszą, e, deskę, listewkę, jakiś profil, po prostu jakiś element, który byśmy chcieli sobie przeszlifować. Z tego okresu użytkowania tej maszyny, moi drodzy, mogę Wam powiedzieć jeszcze jedno, że bardzo pomocny by się przydał tak naprawdę jakiś odciąg, e, zabudowa wokół maszyny z tyłu i coś podpiętego do naprawdę jakiegoś solidnego odciągu, bo ten urobek, który tutaj nam się gromadzi, nasz odkurzacz tak naprawdę tym otworem do odciągu on sobie nie poradzi, nie nadąża, ponieważ to wszystko dość mocno się pyli w tego typu maszynach. Tak więc oprócz tego, że Mamy możliwość podpięcia odkurzacza. Jeszcze bym radził przyszłym użytkownikom gdzieś sobie zrobić jakąś dodatkową zabudowę z większym odciągiem, żeby to miejsce naszej pracy było oczywiście czyste i żebyśmy też nie musieli tego wdychać wszystkiego, mimo tego, że mamy zastosowane jakieś maski, ale wiadomo, że gdzieś coś zawsze gdzieś nam po prostu wejdzie, czy nawet po prostu sami, so-, sami na sobie będziemy wynosić ten cały kurz, brud, który tak naprawdę też jest niezdrowy dla naszego organizmu. Oprócz, moi drodzy, przykładnicy, którą chciałbym dołożyć do tej maszyny, jeszcze jedną rzecz chciałbym wprowadzić, żeby ona została po prostu wprowadzona, której akurat tak naprawdę brakuje w tej maszynie. Na, te, na tej blasze tutaj, na tym elemencie, do którego dociskamy papier ścierny wraz z naszym materiałem, który szlifujemy, przydałaby się tutaj jakaś, nie to, że gąbka, czy jakieś płótno, żeby po prostu nasz materiał nie był tak na siłę dociskany do metalu, tylko żeby było takie delikatne ugięcie. Z pewnością to by też z pewnością ułatwiło, polepszyło naszą pracę, ponieważ nasz element no nie byłby tak naprawdę do takiej twardej płaszczyzny dociskany, tylko miałby taki delikatny, byłoby takie delikatne ugięcie, że ten papier ścierny też by się ugiął i to wszystko tak fajnie, gładko by nam szlifowało. To są takie dwie moje sugestie, których tak jak dla mnie brakuje w tej maszynie. Tak jak, moi drodzy, mogliście zauważyć, do tej maszyny ja osobiście bym dołożył dodatkową przykładnicę i jakieś płótno pod nasz papier ścierny, żeby to ugięcie było takie delikatne, żeby ten papier nasz nie szorował od razu o ten metal, który się znajduje tutaj z tyłu. Oraz dodatkowo już jako z perspektywy po prostu użytkownika proponowałbym sobie zrobić jakąś zabudowę z tyłu z lepszym odciągiem, żeby cały ten pył uciekał z naszej maszyny, bo spójrzcie tak naprawdę, co tu się dzieje dookoła. To wszystko już jest i tak sprzątane w, u mnie tu w warsztacie, bo tego pyłu się naprawdę gromadzi przy szlifowaniu. Sam ten jeden odciąg sobie nie daje tak naprawdę rady, ponieważ on to wszystko wyciąga, to co jest tutaj na dole, co się gromadzi, natomiast to, co już pójdzie z papierem w powietrze, to już jest osobna zupełnie bajka. Tak więc ja bym proponował jeszcze dołożyć przykładnicę, płótno pod papier ścierny i nasza maszyna z automatu idzie na wyższy level, ponieważ dochodzą jej dodatkowe możliwości.